Kuba, co Cię skłoniło, żeby zawrzeć współpracę z taką firmą jak nasza?
Kilkaset tysięcy kuchni, kompletów rocznie. Nie spodziewałem się, że polscy producenci robią taką robotę.
Pakiet takiego spokoju psychicznego, tak?
Dokładnie, więc to się spina.
Lądowałeś w karetce z nerwobólami przez nierzetelnych podwykonawców. Kupujesz sobie dwa mieszkania. Na co zwrócił uwagę na samym początku.
Najpierw to są dobre decyzje, decyzje, które przynoszą spokój, które przynoszą zadowolenie, które przynoszą pieniądze.
Cześć, witam wszystkich. Z tej strony Piotr. Jesteście w firmie Extom Meble. Witam na naszym kanale na YouTubie. Jest ze mną fajny gość, nasz współpracownik Kuba Midel. Witam Cię, Kubo.
Witam serdecznie.
Tak, osoby nie trzeba przedstawiać. Poznaliśmy się na targach meblowych Poznań dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i tak, dołączył Kuba do naszej ekipy.
Dołączyłem do ekipy.
Zaczynamy fajny, duży projekt. Osiem mieszkań w Łodzi, umeblowanie kuchnie, szafy, no i jeszcze pozostałe meble, zobaczycie. Kuba, powiedz, przyjechałeś do Elbląga, tak? Jak Ci się w ogóle podoba tutaj?
Znaczy zaskoczenie, ja nie ukrywam, że jestem pierwszy raz w życiu, a to już minęło czterdzieści jeden lat w Elblągu. Zawsze ten Elbląg się mijało, jadąc z Łodzi na, na północ, także miasta nie znam kompletnie. Natomiast sama firma, sama branża, mimo tego, że w nieruchomościach siedzę od dawna, zaskakuje.
No, to bardzo mi miło.
Kilkaset tysięcy tych kuchni, kompletów rocznie. No nie spodziewałem się, że polscy producenci robią taką robotę.
Czyli nie spodziewałeś się, jadąc do nas takiej, zobaczyć takiej firmy.
Takiego rozmachu.
Aha.
Nie, nie. Podobnie było z Wikingiem właśnie. Myślałem, że wiesz, produkują dobre jedzenie pudełkowe, gdzieś dowożą, natomiast, że, że robią to w takiej skali nie i to było podobne zaskoczenie. Byłem przekonany, że macie, wiesz, kroicie płyty yy, meblowe i tak dalej, natomiast że robicie tego tyle, na pewno nie.
No.
A jest to nam w tej chwili yy, po prostu inwestorom potrzebne, bo oprócz samych płyt, elementów, okuć, chcemy zaoszczędzić czas i coś, czego się nie da kupić, czyli odrobina zdrowia i energii.
Mhm. No to akurat jesteśmy w tym, w tym temacie w stanie pomóc, tak? Um, powiem tak, no, porozmawialiśmy na targach, um, ja już znam Twoje potrzeby. Powiedz, załóżmy, co Cię skłoniło, żeby zawrzeć współpracę z taką firmą jak nasza?
Bardzo słabe doświadczenia ze stolarzami takimi indywidualnymi, których bardzo lubię, cenię, oczywiście pozdrawiam, natomiast okazało się, że rozmowy to było jedno, realizacja to drugie i na końcu rachunek ekonomiczny, gdzie miało być niedrogo, bo płyta jest po trzysta, czterysta, pięćset złotych, za zabudowę płaciło się, nie wiem, trzydzieści pięć tysięcy, czterdzieści tysięcy. Jeżeli dowiedziałem się, że można zrobić to po prostu połowę taniej i dwa razy szybciej, przede wszystkim czynnik ekonomiczny, No i taka współpraca bezobsługowa, tak? Przyjeżdża ktoś z firmy, zwykle jeżeli ktoś prowadzi firmę sam, to ja też rozumiem człowieka, który tę kuchnię skręca sam, czy gdzieś wieczorami ma busika i, i dobre chęci, ale no, niestety to jest za mało przy projekcie, gdzie tych mieszkań się robi kilkanaście naraz. To musi być zespół, to nie jesteście tylko wy, jest jeszcze druga firma z Łodzi. Tutaj ogromne pozdrowienia dla Michała Sianowskiego. To są dwie, dwie firmy, które mnie wspierają i ja mogę być po prostu inwestorem.
Również pozdrawiam.
Pierwszy raz w życiu czuję się inwestorem, a nie kierownikiem ekipy budowlanej, nie projektantem, nie stolarzem, nie takim panem, który zagląda wszystkim w faktury, tylko zleca usługę i ma ją zrobioną i, i głęboko wierzę w to, yy, no, że, że, że ludzie nie pójdą jak gdyby, jeżeli mogą oczywiście, czy na otwartym kanale, czy na tym programie rentierskim, no troszeczkę yy, no nie popełniać tych samych błędów, które popełnia człowiek, yy, robiąc je.
Tak. Z- Czyli, a, rozumiem, czyli e, te błędy, bo teraz w branży nieruchomości e, od jakiego czasu, można powiedzieć tak, inwestujesz? E, piętnaście lat, tak?
piętnaście lat, piętnaście lat.
Czyli od piętnastu lat zrobiłeś na pewno już kilkadziesiąt takich zabudów meblowych, kuchennych, tak?
Tak.
Czyli masz bardzo duże doświadczenie z takimi stolarzami, e, z firmami pewnie sieciowymi, tak? E, sieciówkami, e, więc tak.
No z sieciówką mam jedno doświadczenie. Na szybko chciałem kuchnię.
Mhm. Tak.
Kuchnia kosztowała tysiąc złotych.
Aha.
No nie przetrwała nawet montażu.
<laughs> Aha, no, czyli to jest przykre doświadczenie, ale cenna lekcja.
No takie przykre, wiesz, jeżeli płacisz tysiąc złotych za kuchnię, no to też nie spodziewaj się, że będzie działała.
Mhm. Tak.
Dużo dobrych doświadczeń, bo, bo chłopaki naprawdę zrobili robotę, tylko widzę, że czekanie na, na konkretnego człowieka, czekanie na lukę, czekanie na tego, jak kupi płytę, płyta będzie pocięta, zalaminowana. Je- jeżeli nie masz tej swojej hali produkcyjnej, no gdzieś musisz się wspierać, czy podpierać jakąś, jakąś halą, która jest lub nie jest, a, a banku to nie interesuje, leci ci kredyt.
Tak.
Mieszkanie stoi, ty czekasz.
Mhm.
Więc nadchodzą takie złe czasy dla, dla indywidualnych przedsiębiorców. Uważam, że samemu nie wygrasz, trzeba się łączyć.
Tak jak mówisz, tak też jest to moje zdanie, e, ponieważ e, tak jak powiedziałeś, e, masz paręnaście teraz mieszkań do wykonania, tak? E, zlecenie, przypuszczam, tych e, parunastu mieszkań jednej osobie, która ma małą firmę, jedną piłę, zleca komuś oklejanie, e, zajęłoby takie zlecenie dla niego, przypuszczam, od pół roku do ośmiu miesięcy, tak? Ty akurat nie jesteś sobie w stanie na to pozwolić, y, na taki przestój, ponieważ koszty by cię...
Dokładnie. Więcej zapłacę za przestój niż za tę kuchnię.
Tak.
Więc nie ma tu interesu ani dla stolarza, ani dla mnie. No trzeba się po prostu wesprzeć. Już nie mówię o tym, jak mam ja klientów, którzy chcą inwestować w nieruchomości i mają tak duże nadwyżki, że kupują mieszkań, nie wiem, trzydzieści czterdzieści na strzał i kompletnie nie mają pojęcia o budowlance, o remontach, o niczym. Chcą tak naprawdę mieć gotowiec. I dzisiaj są takie możliwości, że są firmy, które te gotowce dostarczają, więc nauczmy się z tego skorzystać. Fajnie twój teść dzisiaj powiedział, że czasem wydanie stu złotych więcej to jest kilka tysięcy złotych oszczędności.
Mhm. Oczywiście, zgodzę się w tym stu procentach, tak? Bo mm, z tego co widzę, Twój problem to zależało człowie- Tobie na y, czasie, tak? Żeby to wszystko zrobić. Y,
No, na czasie, na jakości, na cenie. Wiesz, to też nie jest kwestia czasu.
tak.
Jeżeli by to było za darmo czy za pół ceny, to bym poczekał miesiąc czasu, ale jeżeli i płacisz, i czekasz, i jest to średnie, yy, jeszcze koszty alternatywne, że zamiast się denerwować, można robić coś innego, no to podsumowując, lepiej kupić sprawny samochód i płacić raty leasingowe, niż kupić niesprawny i go łatać, mimo tego, że czasem odpala.
Mhm. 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 Mhm.
No to są proste, wiesz, tylko ja żałuję, że niestety tak późno dochodzę do tych wniosków. Ja byłem uczony starej szkoły biznesowej, żeby patrzeć na złą stronę złotówki.
Mhm. Tak. Czy...
Dzisiaj się tego oduczam, że, że płacąc często normalne pieniądze, mamy po prostu normalną usługę. Plus to, o czym rozmawiamy, no chciałbym zaproponować fajną jakość samym najemcom. To już nie są czasy, że kupujesz najtańsze płyty.
Mhm.
Ja często fronty robiłem z tych, z tych, tych korpusowych płyt.
Tak, z płyt y, korpusowych. Ojej.
To się nawet broniło do dziś.
Mhm.
Natomiast minęło osiem dziesięć lat i najemca, płacąc za dwa tysiące złotych miesięcznie, oczekuje standardu. I nie chce mieszkać w kuchni, gdzie fronty są z korpusu, nie chce mieszkać w kuchni, gdzie ten blat jest byle jaki. A też ekonomia udowadnia, że te, te ceny, inflacja działa, wszystko jest drogie, ale można całkiem okazyjnie zrobić czy dobrą łazienkę, czy dobrą kuchnię.
Tak, to, to Kubo, to teraz tak, jak masz paręnaście tych mieszkań, czy kilkadziesiąt, dam wynajem i masz załóżmy meble takie stricte takie surowe praktycznie mieszkanie, takie nieprzyozdobione, a takie mieszkanie wykończone już w lepszym standardzie, z poduszkami, tak, jakąś kuchnię zabudowaną pod sufit, to jak widzisz na przykład procentowo, ile e, szybciej się wynajmuje to mieszkanie wykończone w lepszym standardzie i ile możesz na przykład e, zarobić więcej na takim mieszkaniu? Czy prowadzisz takie statystyki?
No prosty przykład, prosty przykład. Na jednej z inwestycji na ulicy Widzewskiej, gdzie, gdzie zresztą tam już się widzieliśmy na pomiarach, dwa tysiące czterysta klient zapłacił za małe mieszkanie.
Mhm.
dwa tysiące czterysta miesięcznie plus opłaty, czyli to jest dwadzieścia siedem tysięcy rocznie, tylko dlatego, że żona tam włożyła odrobinę serca, jest zrobione poprawnie, jest homestaging, jest fajna łazienka i, i to poszło.
dwa tysiące czterysta plus opłaty.
Mieszkania, nie to, że zaniedbane, ale to trochę niedo, niedoinwestowane, potrafią stać dwa trzy miesiące.
Mhm. Mhm. Czyli
Klient płaci swoje pieniądze, swoją ciężką pracą za, za ten wynajem i, i chce mieć dobrze, więc Ekonomia.
Biorąc pod uwagę, y, dołożyć tam przysłowiowy tysiąc złotych, tak, a wynająć od razu, czy też y, tak przytrzymać ten tysiąc złotych dla siebie, żeby nie wydać na ten lepszy standard, a trzymać dwa miesiące mieszkanie niewynajęte, wychodzi na to, że lepiej troszkę tam dołożyć, tak?
Za tysiąc złotych się tego nie zrobi, ale były takie dylematy, rozmawialiśmy z żoną, czy poskąpić piętnaście tysięcy, czy nie.
piętnaście to już jest dużo.
To jest dużo, ale gdy, jeżeli mieszkanie kosztuje sto tysięcy złotych i ta różnica piętnastu to jest znaczny procent, ale jak mieszkanie kosztuje trzysta czterysta tysięcy, to te dziesięć piętnaście tysięcy to jest ułamek kwoty, a masz zupełnie inne mieszkanie, masz zupełnie innego najemcę, zupełnie inną kwotę z wynajmu.
Mhm. Mhm.
Więc to się spina. Jak gdyby żałowanie tej, tej końcówki yy, opłaca się najmniej.
Mhm. Tak. No, <laughs> no, o, to ładnie to ująłeś, tak, że...
No taka jest prawda, bo i tak musisz wydać kasę i jeżeli już wydajesz, no to chciałbym, żeby wszystkie strony były zadowolone, wtedy dostawcy się łatwiej pracuje. No bo możesz zadzwonić, że chcesz lepsze krzesło, lepszą kanapę, odrobinę lepsze fronty.
Mhm.
Klient jest zadowolony, płaci trzysta złotych więcej, pięćset złotych więcej, ale wie, co ma i też my wiemy, że handlujemy dobrym towarem. Mi się nie podobało to właśnie często u fliperów, że robili to na sztukę, byle zhandlować.
Mhm. Mhm. Tak, i potem...
No oczywiście, że to, ta taniość jest fajna na kartce, ale tani panel, tania płytka, tania robocizna, wszystko tanie się mści.
Mhm. To się mści.
A robiłem tą technikę. Więc jak gdyby jestem w stanie porównać właśnie tę szkołę poprawną, niepoprawną i paradoksalnie ja najbardziej skąpiłem na mieszkaniach, kiedy najlepiej zarabiałem w swoim czasie, kiedy nieruchomości kosztowały jedną trzecią.
Mhm. Mhm. Tak.
I ten błąd naprawiam dziś i myślę, że kto nie zaakceptuje tych warunków, będzie się albo męczył z najemcą, albo się męczył z nieruchomością.
No, widziałem, Kuba, akurat projekt Twojej małżonki Eli, z którą serdecznie pozdrawiam. Naprawdę bardzo fajne projekty. Nie są to takie typowe, można powiedzieć, projekty pod wynajem, ponieważ tam dopieszczone są, o tak to ujmę, że te mieszkania to wyglądają tak, jakbym sam dla siebie chciał robić, o tak.
Takie robimy i powiem jeszcze dlaczego. Dlatego, że lada chwila będzie bardzo dużo mieszkań na rynku. W tej chwili deweloperzy w każdym mieście tak naprawdę w Polsce budują na potęgę, kupujemy te mieszkania, będziemy je chcieli wynajmować, no a klient będzie miał wybór.
Mhm.
I teraz czymś się mu- musisz wyróżnić. To jest tak kiedyś auto z klimatyzacją czy bez klimatyzacji. No ktoś, kto ma auto bez klimy, ma dzisiaj problem z odsprzedażą, z odsprzedażą samochodu, więc tak samo będzie w nieruchomościach.
No, rozumiem, czyli bierzemy de facto te mieszkanie bardziej, lepiej dopieścimy, szybciej nam się sprzeda, znaczy, lub wynajmie i szybciej na tym zaczniemy zarabiać.
Tak. Tak. Dokładnie tak.
Tak. Prowadzisz również programy rentierskie, tak?
Tak. No jeden.
Na swoim Jeden program, tak?
Tak, tak.
Może coś o tym opowiesz.
Dużo wykładów. Zresztą dzisiaj prosiłem Ciebie, żebyśmy nagrali taką lekcję. Chciałem stworzyć coś, czego na rynku nie było, tym warsztatowym.
Mhm.
Żeby nie trwał to, żeby to nie był kurs piętnaście lekcji do widzenia, tylko żeby to był program, dwunastomiesięczny mentoring dla ludzi, którzy inwestują lub chcą inwestować w nieruchomości pod wynajem. Taki, myślę, że bardzo nie tylko techniczny program, ale również mentalny. Jak myśleć jak rentier?
Mhm.
Jak część pieniędzy inwestować w nieruchomości?
Mhm.
Można mieć dużą firmę, ale mały majątek. Ja wolę, żeby przejść na takie myślenie, że masz średnią firmę, ale kumulujesz sobie prywatny majątek, który nie tylko rośnie na wartości, ale również co miesiąc zarabia.
Mhm.
I na tym programie rentierskim przedstawiamy kilkanaście nieruchomości, które są w portfelu, kilkanaście zrobimy nawet połowę wspólnie, właśnie pokazując od, od odebrania kluczyka od dewelopera po przekazanie kluczy najemcy w tej części praktycznej. Sporo teorii, sporo wykładów, społeczność właśnie osób, które inwestują, bo brakuje mi takiej grupy, nawet nie zakupowej, co takiej grupy wsparcia.
Mhm.
Ten ma dwa mieszkania, ten trzy, ten przepłacił, ten nie przepłacił, gdzie można coś kupić i tak dalej. Plus właśnie mentoring, czyli spotkanie się raz w miesiącu, omówienie konkretnych tematów i to, czego brakuje inwestorom, czyli zaplecze dokumentów.
Mhm.
Umowa z bankiem, akty notarialne, zadatki, zaliczki, umowa z najemcą, umowa z firmą remontową, z omówieniem, z notariuszem, z adwokatem, więc chcę wyposażyć za cenę, nie wiem, lodówki czy, czy dwóch kursanta we wszystkie narzędzia mentalno-dokumentowe, żeby mógł sobie działać na rynku sam.
Mhm. Tak. To mi przypomina słowa Twoje, które troszkę tak, e, historię Twoją, którą opowiedziałeś mi wcześniej, mm, że wylądowałeś e, w karetce, tak, e, z nerwobólami, tak, e, przez e, nierzetelnych, można powiedzieć, podwykonawców, o tak to powiem. Czyli rozumiem, chcesz swoich e, rentierów, tak, e, kursantów, tak, poprowadzić na takiej zasadzie, że mm, zaproponować im pakiet takiego spokoju psychicznego, tak?
Dokładnie, spokoj, wiedzy, wiedzy, doświadczenia, przeświadczenia, żeby nie stracili na nieruchomościach, nie robiąc tego albo robiąc to źle.
No właśnie, bo czyli rozumiem, ktoś ma jakąś tam kwotę odłożoną, e, X, tam załóżmy, że może sobie kupić dwa mieszkania, ale się boi na przykład zainwestować, bo nie wie, jak to robić.
Dokładnie.
Rozumiem, że ty to wtedy tak, e, prowadzisz z całym sercem.
Z całym sercem. Zrobię wszystko, żeby Wam jak najlepiej poszło zainwestowanie tych pieniędzy w nieruchomości pod wynajem.
Mhm. Mhm. Tak. Czy, a, no to teraz jeszcze jedno takie pytanie. Ym, masz już, załóżmy, jako nowy rentier, tak? Bierzesz, kupujesz sobie dwa mieszkania. Yy, I co byś ty na przykład, na co zwrócił uwagę na samym początku, tak? Yy, żeby nie popełniać tych samych błędów, żeby nie wylądować znowu w tej karetce, tylko po prostu sobie spokojnie się skupić na zarabianiu dalszych pieniędzy na kolejne mieszkania, załóżmy, żeby wynajmować.
No, unikać błędów. Ja nagrałem takie dwa kursy zaproszeniowe. Możecie nawet je pobrać pod tym filmem, czy, czy sobie za śmieszne jakieś tam symboliczne pieniądze kupić. Siedem największych błędów, jakie robią przedsiębiorcy. Często są to ludzie czy inwestorzy, którzy mają za dużo pieniędzy. Bo masz środki, no ciężko przyszło, łatwo prawdopodobnie pójdzie, więc taki kurs i osiemnaście największych kłopotów, problemów inwestorów w nieruchomości. To jest po prostu do, do wzięcia i dziwię się, że przyjeżdżają do mnie osoby na warsztaty czy na konsultacje no, które wydają ten milion, dwa bez pomyślunku, można było zainwestować to dużo, dużo mądrzej.
Mhm. Dużo.
Także jest era informacji. No ja też nie wiedziałem, że istniejecie.
Tak. No.
Targi, spotkanie, kolega, znajomy, okazuje się, że będzie z tego naprawdę fajna współpraca. Myślę, że z obopólną korzyścią i P R-ową, i kuchenną, i wiedzową, i techniczną, tylko dlatego, że ktoś przekazał nam telefon. Kuba, przyjedź na targi, pogadamy, pogadaliśmy. Więc to jest to, to jest ta iskra.
Tak.
I teraz co z tego, że jeden ma sto milionów, a drugi ma czterdzieści mieszkań do sprzedania, jak jeden z drugim nie wie, jak się dogadać.
Mhm.
No po to, po to jest zresztą, po to jest to działanie i wiem też, że wielu Polaków i Polek naprawdę mądrze inwestuje. Rynek się w tej chwili dzieli, bo to musimy wiedzieć na ludzi, którzy będą mieli mieszkania pod wynajem i ludzi, którzy będą naszymi klientami, którzy będą te mieszkania wynajmować. Kto robi dobrze, to osądzi Pan Bóg, osądzi czas.
Mhm.
Czy lepiej być najemcą i, i mieć trochę mniej zmartwień, czy lepiej zainwestować w mieszkanie i kumulować trzy miliony dla wnuków?
No.
To już jest pytanie yy, nie do mnie.
Tak, to względne.
Ja względne, natomiast myślę, że lepsze dwa mieszkania niż yy, najlepszy ZUS.
Mhm. Tak, też tak myślę, o tak powiem. E, czyli biorąc jeszcze w-, takie, można powiedzieć, kwintesencję, tak, z Twojej rozmowy, wypowiedzi, e, przypuszczam, że wolałbyś, e, poprowadzić teraz, kli-, czy powiedzieć klientom swoim, e, osobom, które chcą zainwestować w nieruchomości, żeby wybierały, można powiedzieć, mądrze dobierały swoich partnerów, tak, biznesowych, tak.
Tak, tak.
Przypuszczam, że chodzi o to, żeby nie stawiać, można powiedzieć, na jakieś tam polecenia typowe tam.
Znaczy niekoniecznie taniej.
Mhm, niekoniecznie.
Polecenie jest bardzo ważne, bo polecasz kogoś, kogo sprawdziłeś i nie ma nic lepszego.
Mhm. Tak.
Natomiast y, próbowanie wyliczać tej stopy zwrotu, gdzie będzie taniej, żeby była siedem procent, a nie sześć i pół procent, wydaje mi się, że jest to błędem.
Mhm.
Najpierw to są dobre decyzje, decyzje, które przynoszą spokój, które przynoszą zadowolenie, które przynoszą pieniądze, ale ta stopa zwrotu, ta różnica pięćdziesiąt sto złotych na czymkolwiek nie ma większego znaczenia w tym biznesie.
Mhm. Tak. Czyli zdrowie psychiczne jest, można powiedzieć, niewycenialne.
No i, i finansowe.
O tak.
I czas.
I finansowe. Tak.
Czas kosztuje dużo więcej niż czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych. Myślę, że udowodnię to w tej chwili właśnie, czy wspólnie udowodnimy na, na tym programie rentierskim i zrobimy te dość bezboleśnie dla wszystkich firm, dość, bezbole-, dość, dość bezboleśnie zainwestujemy kilka milionów złotych.
Mhm. No, myślę, że y, pokażemy y, z Kubą również y, w ta- w naszym projekcie, który będziemy teraz robić. Będziemy każde mieszkanie Twoje opisywać, y, wrzucać na nasze social media.
Dokładnie.
Będziemy mówić ceny, tak, żeby każdy był świadom, ile co kosztuje.
Tak.
Tak, nie będziemy nic ukrywać, y, więc mi się zdaje, że ta świadomość inwestora początkowa będzie o wiele większa niż kiedykolwiek, tak?
Dokładnie. Dokładnie. No i jedni będą się bali, inni nie będą w to wierzyli, trzeci będą to po prostu robić, ale na to też nie mamy wpływu. Ale jakie będziemy mieli kuchnie w mieszkaniach, gdzie te kuchnie, czy gdzie te mieszkania kupimy, na to mamy potężny wpływ.
Tak, tak jak mówisz. I też, i też możecie, też mamy wpływ na to, yy, jak na przykład będziemy prowadzić tą współpracę, tak, o tak to powiem, ponieważ możemy zlecić wstępny projekt, załóżmy, co Twoja żona zrobiła i potem Was nic nie obchodzi, tak, bo z jednej firmy, która to wszy- wszystkim się tym zajmie, lub też na przykład stać nad głową jakiemuś tam, nie wiem, stolarzowi lub osobie, która tam na przykład to robi, biegać za wszystkim, od prawej do lewej, tracić czas i nerwy.
I działamy. Tak.
No
Ja już to przeżyłem, <laughs> idę zupełnie inną drogą.
tak. No Kuba, dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
To ja dziękuję za spotkanie w Elblągu i widzimy się w Łodzi na kolejnych inwestycjach.
No tak. No do zobaczenia, o tak to powiem.
Do zobaczyska.
Szybkiego.
Wielkie dzięki.
Hej.
Hej.
Cześć.